Niestety, słuchajcie, mam bardzo smutną wiadomość. Niestety, ale ktoś się włamał prawdopodobnie na moje konto i po prostu zgrifował całego spawna. A niedawno wystartowała nowa edycja Dragona. I niestety to chyba będzie koniec. Koniec edycji, która naprawdę bardzo dobrze się rozpoczęła i zobaczcie, jak to po prostu wygląda. Wszystko jest zniszczone. Tutaj tak samo są jakieś dziury randomowe. I najlepsze jest to, zobaczcie, że tutaj też jest porozwalane wszystko. Jakby po prostu, nie wiem, ktoś TNT wybuchał po prostu. A co to jest tutaj? Co jest grane? Co tu się wyprawia? O kurde! Jak to się niby pojawia TNT? Ej, patrzcie, ktoś tam jest! Ej, to jest Sagi.pl! Zobaczcie to! Normalnie, gościu, zobaczcie, co robi! To on zgrifował całego spawna! No ja w to po prostu nie wierzę! Szybko go banujemy, trzeba go stąd tutaj Gościu! Nie, wysadził to! Wysadził to! Nie! Ja pierdzielę, wszystko zniszczone, znowu kolejna część mapy jest zniszczona, no nie wierzę w to, Sagi, dostajesz w tym momencie bana! Dobra, ja naprawiłem już mapę, wbijajcie na serwer, bo niedawno wystartowała nowa edycja, tylko nie griefujcie, please.